Powiedz, jak oceniasz, jak oceniasz swoją dzisiejszą rywalizację tutaj, jak oceniasz swoje skoki?
Czy cóż, zarówno wczoraj, jak i dzisiaj e, nie było, nie były to do końca udane skoki. One były może w porządku, e, no ale brakowało im trochę werwy. I no stąd też te miejsca, myślę, że liczyłem na troszeczkę lepsze miejsce i chciałem powalczyć gdzieś przynajmniej o podium, ale no nie udało się. Jest to kolejna nauczka na, na ścieżce kariery i no z tego po prostu wyciągam kolejne wnioski i, i skaczemy dalej.
A czy warunki nie mogły mieć wpływu dzisiaj na, te, na, na, te, na to gorsze miejsce?
No cóż, warunki wczoraj i dzisiaj były takie troszeczkę mieszane, można by powiedzieć, i no troszeczkę to wybierało, ale ja myślę, że nie mogę jakoś bardzo narzekać, bo też nie, nie trafiłem na takie żadne skrajne warunki. Nie miałem ani za bardzo pod narty, ani za bardzo z tyłu. To no wiadomo, gdzieś tam to mieszało w konkursie i paru zawodników e, niestety naszych Polaków też wycięło i no to jest przykre, ale tak się, tak się to zdarza po prostu w tym sporcie.
Trzy tygodnie ze skokami w Polsce za nami. Jaki masz teraz plan na najbliższy czas?
No z tego co wiem, to tak do domu chwilkę odpocząć i, i jedziemy dalej do Einsiedeln na, na letnie Grand Prix, więc y, dalej będziemy tam walczyć.
Dzięki.
No moje dzisiejsze skoki nie były takie za, nie za bardzo dobre. No trochę słabszą formę mam jak na, mistrzu, na Mistrzostwach Polski.
A czy uważasz, że tutaj warunki coś dzisiaj pomagały, przeszkadzały?
No mi w pierwszym skoku i Krzyśkowi Miętusowi przeszkadzały warunki i wiatr z tyłu skoczni był, no i nie, nie odleciało.
Mhm. A czy trenerzy już wiedzą, co w tych skokach było nie do końca, co trzeba jeszcze poprawić, potrenować na, na, w najbliższym czasie?
No muszę poprawić pozycję dojazdową na progu i wtedy będzie ok.
Mhm. Jaki masz plan właśnie na najbliższy czas? Czy starty w zawodach, treningi głównie? Na czym się skupiasz?
No teraz będziemy mieć w następnym tygodniu F I S Cup tam w Niemczech, no i jedziemy tam na zawody.
Odpoczynek? Mhm. A swój, swoje dotychczasowe występy w sezonie letnim jak podsumujesz po tym pewnym czasie do tej pory?
No do tej pory były bardzo dobre występy moje. Teraz mi za bardzo nie wyszło tam na tym kontynentalu.